Halo, dzień dobry.
Halo. Tak, dzień dobry.
Dzwonię w sprawie fotela za trzysta dziesięć złotych z O L X-a.
O. Jezus, a która jest godzina? To pan tak późno dzwoni?
dwudziesta druga cztery. A co pani śpi?
No prawie. <clears throat> Możemy rozmawiać, słucham bardzo.
To dwudziesta druga już pani śpi?
No jasne, jutro trzeba rano wstać do pracy.
No a z mężem pani się nie kochała przed snem?
No jeszcze nie.
No, no to pani już zasypia, a mężu pani nie dała nawet, no to będzie zły facet.
Dobra, będę blokować pana numer telefonu. Pan poważnie czy na żarty?
Nie, nie, przepraszam. Przepraszam.
No, no,
W sprawie tego fotela dzwonię, to o to mi chodzi. E, trzysta dziesięć złotych, czyli za trzysta złotych bym mógł go zabrać i nawet teraz mogę przyjechać po niego.
no. Tak?
No.
Nie, no dzisiaj jest za późno, może pan jutro podjedzie.
A no tak, no w sumie jutro, bo jeszcze muszę sprawdzić ten fotel dokładnie, to lepiej przy świetle oglądać, nie?
Oczywiście.
E, pani mi powie, jutro tak o osiemnastej by pasowało, żeby podjechać?
Może być, tak, może podjechać.
Bo tam o osiemnastej mój serial leci w telewizji, to bym se obejrzał ten serial u pani właśnie na tym fotelu. On do osiemnastej czterdzieści pięć leci, Polic- policjantki i policjanci na Polsacie o osiemnastej.
Nie ma problemu. Jak się pan dogada z moim mężem, możecie sobie sami oglądać. Proszę bardzo, nawet się we dwójkę zmieścicie.
Nie ma problemu. Nie ma problemu, ale no jak, ale jak we dwójkę, jak to jest na sprzedaż, mój będzie fotel już.
No. No, no tak, że się przed zakupem, to pan sprawdzi, czy da się we dwójkę usiąść swobodnie.
A no w sumie tak. E, a pani mi powie jakąś, jakieś tam przekąski, jakąś tam kolację, by, byż...
Mnie nie będzie niestety, więc trzeba będzie sobie samemu poradzić.
A nawet pani nie rozgrzeje jakiejś tam pizzy familijnej do serialu czy coś?
Nie, ja nie jestem od takich rzeczy, proszę pana.
A to pani mo... A,
Dobra, bo ja już spałam, na poważnie. To jutro, jak pan potwierdzi, że pan chce, to wyślę panu adres i może pan podjechać.
no pani, pani nie spa... Pa, no pani na pewno jeszcze nie spała, bo pani ma taki rozbujany głosik, jakby pani coś innego robiła.
Nie wiem, nie wiem, czy wie pan co, a jeszcze raz taki głupi żart, ja nie będę pana y, ten y, poważnie traktować.
A może tam pani jakieś fiku-miku robiła, ja przeszkodziłem, bo pani taka, bo pani taka zadyszana, może pani jakieś przysiady, przyskoki robiła na facecie?
Dobra.
Rozłączyła się niestety.